Sonia, proszę bardzo.
Czy chcesz tu siąść, czy zdjąć ci ten stół, czy stać na scenie? To możemy go zdjąć. Albo możemy go cofnąć do tyłu. Wiesz co, Paweł, do tyłu cofniemy i
Zabierzemy ten stoliczek, bo on jest tu incydentalnie. Sonia, weź mikrofon, proszę.
Mogę stać.
Zdjąć ci ten stół?
Albo na bok.
Albo może go tak na bok.
Dobra, jedni. Dobrze słychać? Dobrze słychać, tak? A, to już to tak, może go trochę przy... Dobrze, to teraz będzie bardziej przyziemnie, bo było tak bardzo wzniośle, nie da się przesunąć. Okej, dobra, trudno. Ponieważ ja się zajmuję głównie rolnictwem ekologicznym i żywnością i bioróżnorodnością rolniczą. Prowadzę fundację, która się nazywa Fundacja Agrinatura i może bym tu napisała, tylko nie wiem, czy widać. No w każdym razie agrinatura.pl od 2009 roku i mam też niewielkie gospodarstwo ekologiczne na Mazowszu. I dzisiaj chciałam porozmawiać, ponieważ jesteśmy w temacie wolności, suwerenności i zdrowia, o tych, może ja sobie tu usiądę, tak będzie jakoś bliżej. <laughs> Może w ogóle zapraszam tak bliżej, bo jest nas mniej. <laughs> I chciałam porozmawiać o kluczowych sprawach, które dotyczą życia na Ziemi. W pełnym wcieleniu i, że tak powiem, materializmie <laughs> komórkowym, czyli wszystkiego, co się odnosi właśnie do żywienia, żywności i wyborów, jakie możemy w związku z tym dokonywać. Ja pisuję też artykuły na ten temat dla Instytutu Spraw Obywatelskich. Jak ktoś lubi sobie poczytać coś, co nie jest tak totalnie alternatywne, ale jest pomiędzy alternatywą a takim niezależnym dziennikarstwem, to tam jest dużo, dużo ciekawych tematów dotyczących rolnictwa, finansów, spraw obywatelskich, EMF-ów tak zwanych, czyli też komórek, tak, wpływu na nasze zdrowie i tak dalej. Także zachęcam też do odwiedzenia strony zarówno mojej fundacji, jak i strony Instytutu Spraw Obywatelskich. To jest taka organizacja pozarządowa z Łodzi. Więc o czym ja tutaj chciałam dzisiaj powiedzieć, to jest o zwrócenie uwagi na związek pomiędzy suwerennością żywnościową, tym, czym ona jest. Czy mnie w ogóle dobrze słychać z tym mikrofonem, czy lepiej bez?
Mikrofon chyba jest lepszy, bo słyszą ci, co są wokół.
Jest lepiej, tak? Jest okej, dobra.
Więc pomiędzy związkami, pomiędzy suwerennością żywnościową, bioróżnorodnością, wolnością i też naszym życiem i zdrowiem. I co to jest ta suwerenność żywnościowa, bo taki jest tytuł tego wykładu. W bardzo dużym uproszczeniu to jest to, że my możemy wybierać po prostu to, co jemy i że mamy dostęp też do żywności i do żywności, którą możemy wybierać. Tak? Czyli to nie jest samowystarczalność żywnościowa, ale suwerenność żywnościowa. I to można rozpatrywać zarówno na poziomie jednostki, jak i na poziomie całego kraju. Czyli tego, czy Polska w ogóle może być suwerenna żywnościowo i czy my w Polsce możemy być suwerenni żywnościowo, tak? I to się oczywiście wiąże z całym tematem produkcji żywności, całego systemu, tego, jak to jest ustawione, tego, czy my w tym systemie w ogóle mamy jakąś marżę wolności i wyborów i tego, jak wygląda dzisiaj od strony zarówno prawnej, jak i realnej możliwość wyprodukowania żywności we własnej zakresie lub możliwość wyprodukowania tej żywności przez rolników. Ja z rolnikami, w szczególności z rolnikami ekologicznymi, pracuję od jakichś 20 lat, więc jeżeli ktoś będzie miał pytania na temat tego, jak na przykład system rolnictwa ekologicznego wygląda w Polsce, to też jestem do dyspozycji. I tu jeszcze tylko taka uwaga, kiedy mówię rolnictwo ekologiczne, to mówię o rolnictwie z certyfikatem ekologicznym. Oczywiście można uprawiać w sposób ekologiczny, naturalny, permakulturowy, regeneratywny. Teraz jest dużo różnych słów, które są w użyciu, nie zawsze wiadomo, co one znaczą. Ale jeżeli nie ma jakby tego atestu rolnictwa ekologicznego, ja tego nie nazywam wtedy rolnictwem ekologicznym, tylko używam innych terminów. Więc ta suwerenność żywnościowa to jest właśnie ta możliwość wyboru i ta możliwość wyprodukowania tej żywności. I tak naprawdę dzisiaj ona jest bardzo ograniczana z każdej strony, mimo że niby jest dużo rzeczy dostępnych <laughs> i w sklepie, i na targu, i możemy bezpośrednio kupować, i możemy w zasadzie też sami produkować. U nas jeszcze ten dostęp do ziemi w Polsce nie jest też taki tragiczny, bo jak się przyjrzycie temu, jak to wygląda na zachodzie, to jeżeli ktoś chce zostać rolnikiem, kupić ziemię, jest to bardzo, bardzo trudne. Ale chciałam zwrócić uwagę na to, że tak naprawdę kluczem w ogóle w tym wszystkim jest bioróżnorodność i jest wolność nasion. Znaczy, może inaczej. Chodzi o własność jakby zarówno ziemi, o własność środków produkcji, ale też o własność nasion, tak? Znaczy, będziemy bardziej mówić o roślinach niż o zwierzętach, bo z tym bardziej pracuję.
Ale nie wiem, czy macie świadomość, na ile dzisiaj cały system jest tak ustawiony, żeby nasiona były tylko i wyłącznie własnością prywatną wielkich koncernów, żeby nie było możliwości zbierania i uprawy własnych nasion, ale też cały system jest tak ustawiony, żebyśmy mieli coraz mniejszą bioróżnorodność do wyboru w tym, co jemy. To dotyczy zarówno roślin uprawianych. Przez ostatnie 50 lat mniej więcej o 75% spadła dostępność tego, co jest na rynku i to, co jest w uprawie. Czyli to znaczy, że większość ludzkości dzisiaj jest żywiona ryżem, pszenicą, soją, tak? <laughs> A kiedyś mieliśmy bardzo dużo różnych rzeczy, tak jak dzisiaj tutaj zbieramy zioła czy coś, mieliśmy dużo większą różnorodność, ale też nie tylko tych roślin dzikich, ale też tych roślin uprawianych. I z czego to wynika? Wynika to z działań systemowych, czyli z tego, że prawo, ustawy, regulacje są tak robione, żeby coraz trudniej było, coraz mniej opłacalne było utrzymanie różnorodności. Na przykład, żeby legalnie sprzedawać nasiona, trzeba być firmą nasienną. Żeby być firmą nasienną, trzeba się zarejestrować, mieć licencję, mieć pozwolenia, trzeba udowodnić, że te nasiona to samo dokładnie z nich wyrośnie, że będzie miało tyle samo listków, te same kąty nachylenia. Więc to jest tylko możliwe w sposób przemysłowy, tak? Nie ma możliwości legalnie sprzedawać nasion, nie będąc firmą <laughs> nasienną. Więc automatycznie nawet małe firmy, w Polsce kiedyś było dużo central nasiennych i małych firm, wypadają, są wypychane z rynku, tak? I w tej chwili na świecie jest tak, że bodajże 60% rynku nasion to są 4 firmy. 4, tak? I co jest też ciekawe, te 4 firmy to są te same firmy, które produkują pestycydy, to są te same firmy, które produkują chemię gospodarczą, to są te same firmy, które produkują farmaceutyki, to są te same firmy, które produkowały broń podczas drugiej wojny światowej, tak? Czyli mamy BASF, Bayer, to teraz jest połączone, czyli tam Bayer Monsanto, tak? Mamy Syngenta, to jest teraz ChemChina, bo to się cały czas łączą te firmy, tak? Ale generalnie zostały nam 4, które jakby próbują zdominować zupełnie rynek nasion, rynek pestycydów, rynek nawozów mineralnych, które robią też GMO i które też pracują nad farmaceutykami, tak? Więc widzimy taki trend bardzo przyspieszający zupełnej monopolizacji i to nie jest trend naturalny, w tym sensie, że niektórzy nam powiedzą, no bo kapitalizm najlepszy wygrywa. Nie. To jest wszystko <laughs> robione bardzo konkretnymi ustawami, rozporządzeniami, regulacjami, oczywiście na poziomie Unii Europejskiej, ale nie tylko, bo jest to sytuacja światowa, czyli na przykład jeżeli chodzi o nasiona, to są Umowy międzynarodowe, nie tylko unijne, tylko światowe umowy międzynarodowe, tak? Czyli tak samo jak mamy WHO i tam inne, <laughs> czy tam tego typu, są umowy międzynarodowe, które dotyczą właśnie ograniczania wolności nasion przez to, że stawiają wymogi, tak, że te nasiona muszą być właśnie takie same, że musi z nich wyrastać to samo i tak dalej. Oczywiście wszystko jest to robione, co znamy bardzo dobrze z innych, ale bliskich dziedzin, pod hasłem bezpieczeństwa, tak, żebyśmy bezpieczeństwa i też ochrony jakby praw autorskich tych hodowców, którzy te nasiona, czyli tych firm tak naprawdę, które te nasiona jakby wyhodowali. Więc jest to no po prostu ogólna sytuacja. I to samo jest tak naprawdę w hodowli zwierząt, tak, gdzie dzisiaj mamy totalne zmniejszenie puli genetycznej, ponieważ jednym bykiem zapładnia się praktycznie, znaczy nasieniem tego byka, <laughs> praktycznie połowę krów na świecie, tak. Poza tym zwierzęta różnorodne, czyli na przykład starych ras, na przykład krowa polska czerwona albo kury zielononóżki, to są zwierzęta, które nie przeżyją w chowie przemysłowym, bo one potrzebują wolności po prostu, tak? Więc jakby mamy tutaj ten sam problem. Więc jakby cały system, i to jakby zwracam na to uwagę, bo ja uważam, że to w ogóle dotyczy całego systemu, nie tylko rolnictwa, jest ustawiony pod standardyzację, ujednolicenie, zabijanie tej różnorodności i przemysłowe zarządzanie, tak? Czyli tak naprawdę próbujemy coś żywego, czyli nas, rośliny, zwierzęta, wtłaczać w bardzo sztywne ramki, które sprzyjają hodowli przemysłowej, tak? Które sprzyjają hodowli przemysłowej i łatwemu zarządzaniu. I jeżeli ktoś ma styczność z takim prawdziwym rolnictwem, to to jest bardzo, bardzo widoczne. Znaczy to jest szokująco widoczne, jak ten system jest w ten sposób ustawiony. Oczywiście od wielu lat są ludzie, organizacje, którzy próbują się temu przeciwstawiać na różnych poziomach. Nie mówię tu tylko o jakichś alternatywnych społecznościach, ale są organizacje rolników, są stowarzyszenia, są tak zwane NGO-sy, które walczą o to, żeby to zmieniać. Tylko to cały czas jest to samo, czyli my walczymy na marginesie, tak? Czyli mamy 80% jakiejś maszyny, która coś tam ustawia na świecie i próbujemy tam wywalczyć jakąś marżę wolności, na przykład właśnie w nasionach to dobrze widać, na przykład do dzisiaj w Polsce można zbierać swoje nasiona i się nimi wymieniać. Jest to nadal legalne, ale nadal są próby, żeby to <laughs> przestało być legalne, zarówno w Polsce, jak i za granicą, tak? Wiem, że tutaj też mamy z Unii Suwerenów i będziemy też o prawie naturalnym dzisiaj rozmawiać. Więc jakby ciekawy jest cały ten system prawny i próby właśnie wywalczenia w nim tej wolności. Na przykład mamy coś takiego, co jest mało znane, a co zostało przez 20 lat wywalczone przez właśnie organizacje pozarządowe, takie zajmujące się takim właśnie jakby rdzennym rolnictwem i małymi rolnikami, między innymi przez taką organizację jak Nyéléni. Mianowicie mamy coś takiego jak Deklaracja Praw Chłopów. I to jest dokument podpisany przez wszystkie państwa na poziomie ONZ, też podpisany przez Polskę. On został podpisany w 2019 roku, także tuż przed COVID-em. I tam mamy właśnie zapisane, że chłopi to jest takie pojęcie czasami u nas tak negatywnie kojarzone, ale tu chodzi właśnie o tych prawdziwych rolników i ludność pracującą na terenach wiejskich. Mają właśnie prawo do wysiania własnych nasion, do zbioru właśnie własnych nasion, do wymiany własnych nasion, ale też, uwaga, tam jest bardzo ciekawy zapis o medycynie ludowej, że właśnie medycyna tradycyjna i ludowa też jest prawem. Także to jest ciekawy dokument międzynarodowy podpisany jakby na forum ONZ przez różne państwa, który też można wykorzystywać w tym starej formie prawa jako <laughs> obowiązujący dokument. Oczywiście te konwencje, deklaracje, one nie są tym samym, co prawo krajowe, ale w zasadzie można się na nie powoływać, bo to jest deklaracja jakiegoś państwa, że będzie to respektowało. Tylko uwaga, oczywiście zostało tam dodane do tego dokumentu takie coś, jak to lubię mówić, i lub czasopisma, czyli wszystkie te prawa oczywiście obowiązują, chyba że zagrożone jest zdrowie i bezpieczeństwo publiczne. <laughs> I tak jak w większości tych konwencji, deklaracji, ustaw, praw o prawach człowieka, obywatela, chłopa, rolnika, i to nie zostało zrobione tak bardzo dawno, tylko te parę lat <laughs> przygotowań, dopisali wszędzie, ale jeżeli zagrożone jest zdrowie lub bezpieczeństwo publiczne, to my i tak mamy to gdzieś. To taka ciekawostka jakby, żeby wam pokazać, że te tematy jakby rolnicze, produkcji żywności, dostępu do ziemi, do nasion i tak dalej są naprawdę powiązane ze wszystkim, tak? Bo one są powiązane jakby z samym życiem. I jeszcze tu taka ciekawostka, patenty, tak? Bo mamy też kwestię patentów na nasiona, tak? Czyli jakaś firma bierze nasiono, które tak naprawdę już przedtem istniało, coś tam zmienia i próbuje to opatentować, czyli tak naprawdę kwestię patentów na życie, tak? No i potem kwestia, jak daleko to idzie. Tak? Jeśli mamy patent na nasiona, możemy mieć patent na zwierzęta, teraz wchodzą nowe technologie GMO, może za chwilę patent na ludzi, tak? <laughs> Chodzi o pewną filozofię oczywiście. Ops, nie mogę się wychylać, bo tu się sprzężenie zwrotne robi. No dobrze, no i co my w tym wszystkim możemy zrobić? Ja bym w ogóle chciałabym tak jeszcze wrócić do tej bioróżnorodności, że według mnie to jest absolutny klucz w ogóle do jakby sama idea życia na Ziemi, rozwoju życia na Ziemi i przetrwania życia na Ziemi opiera się na bioróżnorodności, tak? Czyli patrząc jeszcze bardziej wstecz, i pisał o tym też filozof Pierre Teilhard de Chardin, taki chrześcijański, ewolucja idzie od form mniej złożonych do coraz bardziej złożonych, tak? I coraz bardziej różnorodnych. I na tym się opiera rozwój życia. Ja bym tu też widziała taki element rozwoju duchowego, tak? Czyli chodzi o to, żeby poczuć jedność, ale zachować bioróżnorodność i żeby ta różnorodność była jak największa. I to właśnie bardzo dobrze widać też w rolnictwie, w świecie roślin, w świecie zwierząt. Im większa jest ta różnorodność, tym większa szansa przetrwania, tak? Bo mamy jakąś chorobę, bakterię, wirus, nieważne czy wyprodukowany, <laughs> czy powstał powiedzmy naturalnie. Im większa różnorodność, tym większa szansa przetrwania, tak? Jeżeli mamy monokulturę, no to właśnie przychodzi, nie wiem, pleśń, coś, cała monokultura pada, chyba oczywiście, że użyjemy pestycydów, co wtedy padnie nam co innego, czyli mamy wyjaławianie, tak? Brak bioróżnorodności to jest też wyjaławianie, tak samo jak wyjaławiamy glebę, tak samo jak wyjaławiamy ziemię, tak samo możemy wyjałowić swoje wewnętrzne na przykład środowisko, swój mikrobiom, tak? Też wiecie, że im więcej mamy dobrych bakterii wewnętrznie, tym bardziej jesteśmy odporni. Także to wszystko się składa jakby w jedną całość. I powiedziałabym, że bez tej bioróżnorodności tracimy też tą suwerenność żywnościową, tak? Bo jeżeli będziecie już mogli jeść tylko jeden rodzaj, nawet krowy, powiedzmy nie świerszcza, bo niedługo to będzie jeden rodzaj świerszcza, <laughs> to nie macie wyboru, tak? No i też wasza dieta jest uboga i wiadomo, że to się odbija na zdrowiu. I chciałam jeszcze zauważyć, że Polska, ponieważ jesteśmy absolutnym wyjątkiem w Europie, jeżeli chodzi o rolnictwo, mamy nadal 1 240 000 rolników. To jest drugi kraj po Rumunii, inne kraje mają dużo mniej. Wynika to z tego, że w Polsce nie mieliśmy ani pełnej kolektywizacji, było bardzo mało PGR-ów, ani nie mieliśmy tego kapitalizmu, czyli tych wielkich przemysłowych ferm.
To zachowało się u nas właśnie bioróżnorodne uprawy i bioróżnorodność na polach i dlatego mamy bociany, tak? Bo mamy dużo różnych ziół, bo rosną maki, bo rosną chabry, bo są różne owady, bo są różne małe ssaki. I bociany są takim wskaźnikiem, bo one są dość wysoko w tym łańcuchu pokarmowym, one muszą mieć właśnie te małe ssaki, żeby je jeść, te małe ssaki muszą mieć te różne owady i tak dalej. Niestety trend jest negatywny, tak? Czyli mamy tych 1 240 000 rolników. 3 lata temu było ich o 100 tysięcy więcej. Czyli niestety ta ilość gospodarstw się zmniejsza, zwiększa się średnia wielkość gospodarstw. W tej chwili to jest prawie 12 hektarów, 3 lata temu to było 10 hektarów. To i tak jest bardzo mało jak na płaski kraj, tak? I to jest ogromna siła tego naszego kraju, kompletnie <laughs> często przez nas niewidziana, często niewykorzystana. Na przykład nie mamy partii rolniczej silnej, nie mamy stowarzyszenia drobnych rolników, mimo że właśnie mamy tylu tych drobnych rolników. Nie mamy nawet jednego stowarzyszenia rolników ekologicznych, jest ich w Polsce bodajże 7. Ale to też może jest ta nasza siła, tak? To, że nie ma tej takiej centralizacji i każdy coś próbuje, tylko jest jedna rzecz, której musimy się nauczyć, współpracy, tak? Bo to jest nadal w naszym narodzie coś, co bardzo kuleje. I jest cała masa fantastycznych, drobnych inicjatyw, czy tych festiwali, czy tego, czy tamtego. Cały czas mamy jeszcze problem z taką prawdziwą współpracą. Ale może będziemy pierwsi, którzy pokażą, że to jest możliwe przez łączenie małych inicjatyw, a nie przez tworzenie dużych, dużych organizacji, tak? Albo takich, bo to już jest, myślę, już ten czas tych organizacji piramidalnych, dużych <laughs> i scentralizowanych właśnie minął. I na tym chyba będę chciała zakończyć, bo zostało mi 5 minut. Aha, może jeszcze dwa słowa o nowym GMO, bo to jest ważny temat. Wiem, że to takie chaotyczne może to wszystko było, co powiedziałam, ale w pół godziny możemy tylko <laughs> powierzchownie zahaczyć różne tematy. My byliśmy jedną z pierwszych organizacji, która walczyła w Polsce przeciwko GMO. To zaczęło się w roku 2009 i Polska tą bitwę wygrała wtedy. Tak? To znaczy dzisiaj uprawy GMO w Polsce nie są legalne. Tak? Oprócz oczywiście w ramach naukowych eksperymentów, natomiast to musi być każdorazowo zatwierdzone na ograniczonym polu i tylko w celach naukowych. Jest specjalna komisja przy ministerstwie, która się tym zajmuje. Kiedyś też byłam w tej komisji. Natomiast w 2020 roku weszła technologia nowego GMO, to jest technologia CRISPR-Cas. I generalnie na czym to polega? Po prostu technologia starego GMO była bardzo taka, no to było takie walenie młotkiem, tak? Czyli wstrzykujemy dodatkowy gen, gdzie nam się wleci, to wleci, jeszcze dowalimy tutaj i jakoś to się będzie trzymało kupy. Czyli bardzo mało precyzyjna była ta stara technologia. Nowa technologia jest po prostu bardziej precyzyjna, bo używa się enzymu, które przecina DNA.
I pozwala to bardziej precyzyjnie zmienić. <laughs> Tylko tym się w zasadzie różni. Natomiast jedno i drugie jest to nadal genetycznie modyfikowany organizm. 99% roślin modyfikowanych genetycznie, które są na rynku, zostały zmienione po to, żeby współpracować z pestycydami. Czyli na czym to polega? Że walimy glifozat czy inny pestycyd na roślinę i ona nie umiera, bo go wchłania. Tak? Więc generalnie cała gadka o tym, że GMO to będzie bo susza, bo tamto, bo siamto, bo wydajniej, zdrowiej, cokolwiek głód na świecie, to oczywiście są wszystko totalne bzdury. Głównie chodzi o to, żeby były bardziej wydajne rośliny, lepiej współpracujące z opryskami chemicznymi i żeby można to było sprzedawać w pakiecie, tak? I teraz jakby pod szyldem tego, że to jest trochę nowa, trochę inna technologia, Komisja Europejska próbuje wyjąć to spod dotychczasowego prawa o GMO, które u nas właśnie zabrania, żeby było wolno, tak? <laughs> To jest oczywiście taki bardzo duży skrót, bo tam są kruczki prawne, rozporządzenia, czy to jest to, czy nie tamto. W tej chwili cały czas toczy się o to walka na poziomie jakby Unii, czy to zostanie dopuszczone, czy nie zostanie dopuszczone, tak? No, to tak informacyjnie, bo to jest taki trochę temat na topie, o którym w ogóle nikt nic nie mówi. Oczywiście to są przede wszystkim na roślinach doświadczenia, to też będą doświadczenia, są już na przykład na zarodkach ludzkich, tak? Niedopuszczone jeszcze w Europie, ale pracują nad tym, bo chodzi o to, że właśnie mają możliwość teraz dużo łatwiej wycinać geny z DNA, tak? Więc jakby temat rzeka, <laughs> nie tylko związany z suwerennością żywnościową, ale z całą technologiczną manipulacją życia, więc też myślę, że warto gdzieś to mieć w pamięci i dokonywać odpowiednich wyborów. Jakby były pytania, to chętnie teraz albo później, jestem do wieczora.
To ja mam takie pytanie odnośnie tej nowej technologii, bo w tej starej, jeżeli się zmieniało genetycznie jakąś roślinę, to poprzez obserwację stwierdzili, że tam w szóstym, siódmym pokoleniu ta roślina z powrotem powraca do tego swojego zera, tego oryginału. A jak jest w tej nowej? Czy ona ma trudniej, czy jest podobnie?
Nie ma, myślę, jeszcze takich badań, bo to jest świeże, bo oni zaczęli to robić w 2020, znaczy może inaczej, badania pewnie są, natomiast jest bardzo mało publikacji na ten temat.
Nawet nie ma badań. Mhm.
Wiemy, że już też ileś takich roślin jest na rynku, zwłaszcza w Chinach, bo tam już jest bawełna, która się lepiej ukorzenia, marchewka, która jest bardziej czerwona i jakiś tam jeszcze ryż. Cały czas pytanie jest jakby jedno, nawet jeśli to wraca, to się może przepylać, krzyżować, znaczy problem polega na tym, nie znamy efektu takiego zupełnego wypuszczenia do środowiska, bo mamy tutaj problem krzyżowania się genów, tak?
Mhm.
I wszystkie takie raporty oficjalne, na przykład rząd francuski o dziwo zrobił oficjalny raport na ten temat, gdzie zalecają, że w zostanie wysiane, powinno być monitorowane cały czas, jaki jest wpływ na środowisko. Czyli w zasadzie nie powinno się tego zostawić, tylko przez ileś lat sprawdzać i co się dalej z tym dzieje, tak? <laughs> Bo nie wiemy, bo tak naprawdę nie wiemy.
Tak. Popsuć i monitorować.
Tak, tak. I jeszcze dodam tu jeden temat, bo oprócz tego, że jest ten CRISPR-Cas, oni tam bardzo mocno pracują nad technologią i to też jest bardzo ciekawe, znaczy to jest ta sama technologia, nad technologią wykańczania gatunków. Tak, na razie robią to na komarach, no bo malaria i tak dalej, i tak dalej, tak? Czyli mają w tej chwili możliwość jakby sterylizacji całego gatunku poprzez zmianę tych genów. To jest nowość. Dlaczego to jest nowość? Bo przedtem, bo normalne dziedziczenie to jest 50%, tak? Czyli jeśli mamy, nie wiem, komara z genem zmodyfikowanym, komara z genem i inny i one się krzyżują, to 50% populacji dziedziczy ten nowy gen. A im się udało zrobić coś takiego, że 100% potomstwa na przykład by dziedziczyło gen, który doprowadzi do eksterminacji gatunku, tak?
Mhm.
To też jest w uproszczeniu. No i pytanie jest, czy na przykład tylko na komarach to testują, a jeśli nawet tylko na komarach, to komarami się żywią ryby, znaczy no to nie jest takie <laughs> hop siup, tak?
No właśnie.
No ale to tak, żeby wam powiedzieć, że jakby siedząc w tej branży rolniczej dużo ciekawych rzeczy się widzi i to naprawdę widać pewne podejście do życia i zachęcam wszystkich, żeby się maksymalnie bioróżnorodnie odżywiać i uprawiać własne <laughs> kupować bezpośrednio od rolnika, najlepiej mieć swojego, bo też dużo z tym robimy, RWS-y rozkręcamy, zbierać właśnie nasiona, jak ktoś lubi się w to bawić, zresztą własne zebrane nasiona w zasadzie zawsze lepiej, jeśli są dobrze zebrane, to lepiej wyrosną, bo już po jednym pokoleniu roślina się przystosowuje do lokalnych warunków, w których została wysiana.
Sady obiadów. A no właśnie. Mhm.
No i trzymać się z daleka od GMO, jak tylko to możliwe.
Mhm.
<laughs> Jakieś jeszcze pytania na forum? Nie. Dobrze. To tak jak mówię, my też prowadzimy różne projekty, sadzimy sady dawnych odmian, czasami mamy jakieś pieniądze projektowe. Ostatnio na przykład posadziliśmy 5 sadów u różnych rolników, takich właśnie dawnych odmian owoców. Więc pracujemy też dużo teraz z Ekolandem, to jest najstarsze stowarzyszenie rolników ekologicznych w Polsce. No i generalnie ja bardzo lubię poznawać nowych ludzi, nowe inicjatywy i sieciować, czasami coś razem wyjdzie, więc zapraszam do rozmów. Dziękuję.
Dziękujemy.
Bardzo chcę podziękować Soni. Ja nawet przyznam szczerze, że po pierwsze nie wiedziałem, że ty istniejesz. Po drugie, że tak blisko działasz od nas. Po trzecie, że jest tyle cennych inicjatyw w twoich organizacjach.